Siemanko, z tej strony Luters, a dzisiaj obstawimy mecz o wszystko dla Polaków, czyli mecz Polska-Austria o wyjście z grupy na Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. No i zaczynają Austriacy. Mamy pierwszy gwizdek sędziego, no i zobaczymy, czy Polacy w końcu zapewnią to, co chcą wszyscy Polacy od tak właściwie trzech lat. Zobaczmy, przejmuje Lewandowski, dobrze się to rozpoczyna dla Polaków. Świderski znajduje Zielińskiego, Zieliński schodzi na skrzydło. Do Frankowskiego podanie i teraz Frankowski rozpędza się na tym skrzydle, będzie szansa dla Polaków, popatrzmy! Aj, próbował tutaj znakomicie wymienić, ale czujny jeden z obrońców Austrii. No i teraz będą szykowali Austriacy jakiś atak, popatrzmy, Sewald. Na środku boiska znajduje Laimera, Laimer niecelnie przejmuje Piotrkowski. Slisz również traci jednak piłkę i dalej przy piłce Austriacy. Baumgartner. Baumgartner. Znajduje Wimmera na skrzydle, Wimmer, niebezpieczna sytuacja, popatrzmy, Wimmer schodzi w pole karne, Wimmer jeszcze podaje piętko, popatrzmy, Baumgartner broni Szczęsny doskonale, ale to była już niebezpieczna sytuacja, zaspali trochę Polacy w obronie. Popatrzmy jeszcze raz w powtórce, dobre podanie piętką, no i ten strzał, no Wojtek Szczęsny na szczęście wyciągnął, a teraz popatrzmy, dośrodkowanie, no i Szczęsny bez problemu łapie piłkę, mają ją Polacy. Teraz Szczęsny na spokojnie wybija do Nikoli Zalewskiego, Zalewski na skrzydle, Zalewski się rozpędza, popatrzmy, tam jest dużo miejsca, może Zalewski wzbiec, spróbować wywalczyć rzut rożny lub podać gdzieś, dośrodkować, popatrzmy, Zalewski cały czas z piłką, no i właśnie, blokują Austriacy, ale będzie rzut rożny dla Polaków. No i teraz Frankowski z rzutu rożnego, tam jest Lewandowski, tam są wszyscy, ale no nic z tego, wybijają Austriacy, jeszcze Slisz. Bednarek wolejem broni doskonale Penz. Ale ten strzał, no, leciutko za delikatny, gdyby był ciut mocniejszy, mógłby sprawić kłopoty. A teraz Frankowski jeszcze raz pole karne, tam jest Lewandowski! Wybijają jednak Austriacy, jeszcze Bartek Slisz obok bramki. Dobry strzał, dobra moc, ale jednak minimalnie obok słupka. No i teraz Penz od piątego metra, popatrzmy, delikatnie wybija, jednak celnie, Sewald. Sewald jeszcze raz, na środku boiska rozgrywają Austriacy, Gregor Tisch. Gregor Tisch teraz zmierza w stronę bramki, niebezpiecznie to wygląda, wracają Polacy w szyki obronne. Znajduje Wimmera, Wimmer. Wimmer na skrzydle, wycofuje do Gregortisia, Gregor Tisch w polu karnym, popatrzmy jeszcze Laimer, tak w zasadzie to gwiazda austriackiej drużyny. Wimmer w polu karnym, nie mogą mu odebrać piłki, Polacy, niebezpiecznie to wygląda. Wimmer cały czas z piłką, Wimmer blokuje ostatecznie Bednarek, ale to było niebezpieczne. No i teraz rzut rożny dla Austriaków, osiemnasta minuta meczu. Baumgartner, popatrzmy, teraz przycięło lekko nagranie, Baumgartner, no i przejmują Polacy na całe szczęście. Slisz do Zielińskiego, Piotrek Zieliński teraz. Do Frankowskiego, Frankowski wycofuje jeszcze raz do Piotrka Zielińskiego. Teraz Bartek Slisz.
I Kiwior. Rozciągają Polacy tą grę na skrzydło po raz kolejny. Wiedzą, że tam mogą się przedrzeć. Jeszcze raz wycofanie. Dawidowicz, Zieliński. Znajduje Lewandowskiego. Lewandowski, będzie szansa, coraz bliżej pola karnego. Aj, pomysł był dobry, ale przejmują doskonale Austriacy. I teraz Baumgartner. Popatrzmy. Znajduje Wimmera. Wimmer na skrzydle, niebezpiecznie to wygląda. Ta kontra. Gregortiś. Gregortiś zwolniło trochę tempo tego ataku. Jeszcze raz Wimmer. No i teraz na szczęście zwolnili Austriacy. Ustawili się z powrotem Polacy dobrze w swoim polu karnym. Wimmer, Gregortiś, jeszcze raz. Znajduje Baumgartnera, popatrzmy, Baumgartner, Gregortiś broni Szczęsny doskonale. Po raz kolejny ratuje skórę Polakom Wojtek Szczęsny i wybija od własnej bramki. No i popatrzmy, Selvald po raz kolejny. Dobrze rozgrywa do Gregortisia. Gregortiś jak na razie chyba najbardziej aktywny zawodnik na boisku. Mamy strzał, ale broni bez problemu Wojtek Szczęsny. I teraz Bartek Slisz. Niecelnie i przejmują Austriacy jeszcze raz. Gregortiś obok bramki, ale będzie rzut rożny i jeszcze żółta kartka dla Bednarka. Popatrzmy na powtórce, czy zasłużył. Oj tak, zdecydowanie. Spóźniony wślizg. Aj, przepraszam, to będzie rzut wolny. Substizer, popatrzmy, Substizer Szczęsny doskonale broni, ale będzie rzut rożny, teraz już na pewno. Substizer, popatrzmy, jak wykona ten rzut rożny. Jest dośrodkowanie tam niepilnowany Gregortiś, Gregortiś i mamy jeden do zera dla Austrii, niestety. Ajajajajaj, no nieprzypilnowany totalnie napastnik, no to fatalny błąd Polaków. Popatrzmy jeszcze raz w powtórce. No jak można było tak zostawić tak niebezpiecznego zawodnika? No i rozpoczynają Polacy. Zobaczymy, jak po tej bramce, jak to wszystko się tutaj rozpocznie. Może wymyśli coś nowego Michał Probierz, kto wie. Na razie Zalewski na skrzydle. Gra Polaków wyglądała całkiem dobrze. Miejmy nadzieję, że ta bramka ich nie podłamie, że będą walczyli cały czas. Wimmer. Popatrzmy, Wimmer teraz na środku boiska. Za dużo miejsca zostawiają Polacy zdecydowanie. Lewandowski. Lewandowski teraz z piłką znajduje Slisza. Bartek Slisz. Podanie do Świderskiego. Świderski! Mamy remis! jeden jeden! Ależ świetna kontra Polaków! Coś pięknego. No i gra rozpoczyna się tak naprawdę od nowa. A przypominam, że to jest walka o wyjście z grupy tak naprawdę. Ten mecz zadecyduje, kto zajmie czwarte, a kto trzecie miejsce prawdopodobnie. No bo raczej Holandia i Francja są nieuchwytne dla tych dwóch drużyn. No i popatrzmy, Selvald do Substizera. Substizer rozpędza się na skrzydle, niebezpiecznie to wygląda. Jeszcze tutaj Bednarek próbuje odebrać, oj, chyba był faul. I mamy czerwoną kartkę dla Jana Bednarka. Polacy będą grali od teraz w dziesięciu. Fatalnie to wygląda. Już były problemy z obroną, a co dopiero teraz bez jednego zawodnika. Teraz Szczęsny wychodzi lekki błąd, ale wybijają na szczęście Polacy. Jeszcze Danso.
Danso, popatrzmy, Selvald. Znajduje Wimmera, Wimmer, jest szansa, Wimmer broni Szczęsny, kolejny raz ratuje Polaków Wojtek Szczęsny. To na jego ramieniu powinna zawisnąć ta opaska kapitana. Teraz popatrzmy, rzut rożny kolejny, znowu niepilnowany Gregortiś i dwa do jednego. Ależ dyspozycja tego zawodnika, drugi strzał z rzutu rożnego, drugi rzut rożny Austrii i druga bramka. No skuteczność niesamowita, niesamowity również brak konsekwencji u Polaków. A teraz popatrzmy, Wimmer. Wimmer na skrzydle rozpędza się, coraz szybszy zawodnik Austrii, Gregortiś, jeszcze Baumgartner broni Szczęsny po raz kolejny. No gdyby nie Szczęsny, to już by było cztery jeden. Co do tego nie mam wątpliwości. Frankowski do Świderskiego, znajdują Lewandowskiego, Lewandowski na skrzydle. To się rzadko zdarza, jednak teraz schodzi w pole karne. Robert Lewandowski, świetny rajd z piłką. Lewandowski! dwa do dwóch! Ależ to świetnie zrobił Robert Lewandowski! Piękny powrót po kontuzji, no i cieszą się razem z nim Polacy! Coś pięknego, jak to zrobił Robert Lewandowski! Doskonały rajd od wręcz połowy boiska, no i koniec pierwszej połowy, bramka do szatni. No i zaczynamy drugą połowę meczu. Jak to się wszystko zakończy, tego nie wie jeszcze nikt. Nawet najstarsi górale. Buksa. Mamy kilka zmian w drużynie Polski. Zszedł Bartek Slisz, wszedł Buksa, wszedł również Szymański za Piotrowskiego. No i zobaczymy, czy to coś zmieni. Michał Probierz na pewno ma jakiś pomysł na tą grę, to jest doskonały trener. A teraz właśnie szansa. Lewandowski, Lewandowski przedarł się między obrońcami. Lewandowski! trzy do dwóch, Polacy na prowadzeniu. No i teraz panowie nie zepsujcie tego, znakomicie to wypracował Robert Lewandowski. Jeszcze piękna cieszynka, backflip. No, że się nie bało kontuzję Robert, że się odnowi, to naprawdę podziwiam. Zobaczmy jeszcze raz w powtórce, ależ się świetnie przedarł Robert Lewandowski. No i trzy do dwóch. Druga bramka Roberta Lewandowskiego w dzisiejszym meczu. No i gdzie są teraz ci fani reprezentacji Polski, którzy mówili, że bez Lewandowskiego grają lepiej? No niech się zgłoszą w komentarzach. Zobaczmy. Frankowski. Do Świderskiego, Świderski odgrywa do Buksy. Buksa ma tutaj sporo miejsca. Co wymyśli Buksa? Znajduje Lewandowskiego. Lewandowski. Na spokojnie, zwolniło trochę tempo tej akcji. Lewandowski, no nie ma do kogo podać. Gdzie są koledzy z drużyny? Lewandowski teraz zdecydował się na samotne rozegranie tej piłki. Pole karne Lewandowski, Lewandowski, mamy strzał, broni Pentz. Ale jak to sam wypracował wszystko doskonale Robert Lewandowski. Jeszcze wywalczył rzut rożny. Popatrzmy, teraz Frankowski na Lewandowskiego, jednak wybijają Austriacy doskonale. Jeszcze jednak Polacy z piłką. Frankowski. Dośrodkowanie na pole karne, ale fatalne i w rękach ma piłkę Pentz. Będzie ją teraz wybijał do kolegów z drużyny austriacki bramkarz, tak jest. Czy celnie? Jak najbardziej, tak. Mwene rozpędza się teraz z piłką, ależ to doskonale opanował Gregortiś. Mamy teraz podanie do Sabstizera. Sabstizer na skrzydle, kolejny raz ucieka Polakom, a oni muszą przecież bronić w trzech. Nie ma czterech obrońców, którzy byli domyślnie. Teraz Baumgartner. Baumgartner obraca się doskonale, jednak teraz Szymański w obronie. No i popatrzmy, będzie szansa na kontrę. Buksa.
Buksa w środku boiska, chce zejść chyba na skrzydło, tak jest, szuka tutaj Kiwiora, który właśnie mu wbiegł idealnie pod linię podania. Popatrzmy, Kiwior na skrzydle, Kiwior schodzi w pole karne, Kiwior! Przejmują to Austriacy niestety, ale sam pomysł był dobry. Chciał pewnie zbiec do środka, znaleźć tam Lewandowskiego, który by idealnie wykończył tą akcję, jednak zatrzymali w pole Austriacy. Teraz Wimmer okazja, Wimmer popatrzmy, Wimmer pole karne. I teraz jeszcze próbują przejąć Polacy, jednak nie udaje się, Szczęsny po raz kolejny. Doskonała interwencja, jeszcze raz Wojtek Szczęsny, bo tutaj dość niefortunne odbicie i mogło być niebezpiecznie. Kiwior. Do Buksy, Buksa, popatrzmy, Lewandowski na środku boiska, szuka teraz Frankowskiego, udało się to. I Zieliński na skrzydle, popatrzmy, Piotrek Zieliński na skrzydle, wbiega w pole karne Zieliński. Zieliński, doskonała okazja, Zieliński broni Penz, doskonale. Również doskonała dyspozycja bramkarza Austrii. No dzisiaj dosłownie mecz bramkarzy, bo gdyby nie oni, to tutaj już byłby wynik niczym w, w siatkówce, dosłownie. Sabstizer do Mwene, Mwene na środku boiska, będzie szukał pewnie Sabstizera, Gregortis jeszcze z piłką i teraz dopiero Sabstizer rozpędza się na skrzydle jeszcze raz, mamy dośrodkowanie w pole karne, Szczęsny! Co on dzisiaj wyprawia, naprawdę, jak on nie zostanie zawodnikiem meczu, to ja nie mam totalnie pytań. Kto to wybiera? Wimmer. Patrzmy, Wimmer, będzie pewnie wrzutka w pole karne, no i udało się jeszcze teraz dobitka, Szczęsny po raz kolejny. I jeszcze nie ma rzutu rożnego, doskonale to opanowali Polacy, chociaż teraz jeszcze Austriacy z piłką. Arnautowicz, Arnautowicz zablokowany, jeszcze teraz Wojtek Szczęsny biegnie po tą piłkę i złapie ją polski bramkarz. M V P tego meczu zdecydowanie, nieważne czy Austriacy strzelą kolejną bramkę, czy też nie. Szczęsny na to jak najbardziej zasługuje, choćby sito teraz puścił dwa razy pod rząd. Frankowski do Piotrka Zielińskiego, Zieliński na skrzydle znajduje Lewandowskiego, Lewandowski, będzie okazja, popatrzmy, przejmuje jednak doskonale obrońca Austrii, no i teraz Austriacy z piłką. Mwene. Mwene, popatrzmy, co on tutaj wymyśli. Dobre podanie lobem do Arnautowicza. Arnautowicz przedziera się przez obronę Polaków, będzie niebezpiecznie. Baumgartner, okazja, Baumgartner! Słupek, ależ było blisko. No Polacy teraz lekko w gaciach muszą mieć po takiej akcji, wcale by mnie to nie zdziwiło. Teraz wybija lagą na lewego tak zwaną, Szczęsny jednak nieudanie, przejmują Austriacy. Baumgartner. Baumgartner teraz faulowany, jednak przywilej korzyści. Popatrzmy, jest strzał Szczęsny po raz kolejny. Ale ten strzał nie był tak naprawdę groźny. Był już pod taką presją Baumgartner. Jeszcze mamy zmianę w obronie. Bardzo dobrze teraz reaguje Michał Probierz na te problemy w defensywie Polaków. No i popatrzmy, kolejny rzut rożny, jednak to podanie już fatalne. Nie będzie kolejnego skutecznego rożnego. A teraz szansa na kontrę dla Polaków. Popatrzmy, Lewandowski. Do Zalewskiego, Nikola Zalewski. Zalewski schodzi tutaj tak maksymalnie na skrzydło. Popatrzmy, Lewandowski.
Buksa do Szymańskiego. Szymański znajduje Lewandowskiego. Lewandowski, popatrzmy, Lewandowski broni Pentz doskonale. A to była szansa na cztery do dwóch dla Polaków i wtedy by już nie było wątpliwości, kto wyjdzie z grupy. No i popatrzmy teraz, Baumgartner znajduje Wimmera. Wimmer na skrzydle. Rozpędza się tutaj Wimmer niebezpiecznie. Wracają Polacy w defensywę. To już osiemdziesiąta siódma minuta. Teraz nad Szczęsnym przeleciała ta piłka niebezpiecznie. I czy będzie rzut rożny, bo nie widziałem gestykulacji? Nie. Szczęsny rozpoczyna od piątego metra. No i na spokojnie, Szczęsny delikatnie do Kiwiora. Chcą to na spokojnie, nie chcą przede wszystkim stracić Polacy tej piłki, bo może być wtedy niebezpiecznie. Kiwior. Szymański. Do Buksy. Buksa, popatrzmy, co wymyśli Buksa. Znajduje Świderskiego doskonale. Lewandowski, teraz będzie szansa. Szymański z piłką. Szymański! cztery do dwóch dla Polaków. Co to oznacza? Wychodzimy z grupy na Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Ależ tu jest radość, ależ to wykończył Szymański. Doskonała akcja Polaków. Zobaczmy jeszcze raz w powtórce. Doskonale tutaj podali do Lewandowskiego, a ten znalazł Szymańskiego. No i cztery do dwóch. Jeszcze zmiana tam jakaś wleciała, ale to już nic nie da, to już nic nie zmieni. cztery do dwóch, dziewięćdziesiąta minuta, dwie bramki musieliby strzelić Austriacy, żeby o czymkolwiek myśleć. Arnautowicz jeszcze do Sabstizera. Sabstizer jeszcze utrzymuje się z tą piłką, popatrzmy, jest wrzutka, Szczęsny łapie i to jest koniec tego spotkania. Polacy wygrywają cztery do dwóch i wychodzą z grupy na Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Zostawcie suba i łapkę w górę i widzimy się w kolejnych odcinkach.